Próbują wyważyć bramę.
Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, a to jest przegląd modyfikacji do Wiedźmina. Niestety pierwsza część przygód Geralta nie doczekała się zbyt wielu ciekawych modów, więc będzie to tylko jeden odcinek. Szkoda, bo według mnie jest to kawał naprawdę dobrej gry. Modyfikacje instalujemy poprzez wypakowanie plików do folderu data, ale niektóre pluginy posiadają wbudowany instalator. Nie będę więc już dłużej zwlekać, zaczynamy! Odcinek rozpoczniemy od prostej, ale poprawiającej klimat modyfikacji. Mowa tutaj o Catlike Eyes For All Witchers. Jak sama nazwa wskazuje, mod ten dodaje kocie oczy dla wszystkich Wiedźminów.
I my wiemy,
W podstawowej wersji gry miał je tylko główny bohater.
wykorzystasz swoje sławne czary.
Full Combat Rebalance to największa modyfikacja do pierwszego Wiedźmina, a jej zadanie to poprawa mechaniki walki. Gra jest teraz bardziej realistyczna, co czyni ją bliższą świata wykreowanego przez Andrzeja Sapkowskiego. Zmienione zostały parametry gracza oraz NPC-ów, wprowadzono nowy system pancerzy i obrażeń, a drzewko umiejętności zostało gruntownie przebudowane. Jak mówi sam autor, walki stały się bardziej brutalne, wymagające więcej taktyki i strategii, a zasady bardziej logiczne i intuicyjne. Warto dodać, że twórcą jest jeden z pracowników CD Projekt Red, więc o jakość wykonania nie musimy się martwić. Modyfikacja posiada swój odpowiednik również do drugiej części Wiedźmina, ale to już temat na inny film. Scabbard to po prostu modyfikacja dodająca pochwy na miecze. Co tu dużo mówić. Całość prezentuje się bardzo dobrze, a broń nareszcie nie wisi bezwładnie na plecach Geralta. To by było chyba na tyle. Co prawda modyfikacji jest dużo więcej, ale moim zdaniem nie są one warte uwagi. Większość z nich to po prostu inne tekstury różnych postaci, więc nie ma sensu ich przedstawiać. Do usłyszenia, cześć!